Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o kolejnym pomyśle na animacje, na animacje hotelowe. Jak wiecie, jestem teraz w Hiszpanii, już kończy się mój pobyt tutaj. Kończę pracę właśnie jako animator hotelowy. I jednym z takich dni jest właśnie dzień na plaży. Ja u siebie to nazwałam rodzinnym dniem na plaży, ponieważ zapraszam rodziców wraz z dziećmi. I jest to taki dzień bardzo, bardzo przyjemny, zarówno dla dzieci, jak i dla animatorów. I jak to y, wygląda? Jeżeli hotel ma bezpośredni dostęp do plaży, jeżeli ma swoją plażę, to w ogóle sprawa jest y, y, ułatwiona i wszystko się odbywa super. Natomiast u mnie y, do plaży trzeba dojść i plaża znajduje się nad rzeką. A tutaj wiadomo, skoro jesteśmy tak bliziutko oceanu, to, to marzeniem jest oczywiście zamoczyć stopy w oceanie. Dlatego oczywiście nie od razu, po jakimś czasie wpadłam na taki pomysł, aby połączyć dzień na plaży właśnie z wycieczką stateczkiem. I my się właśnie udajemy na plażę, potem wsiadamy na stateczek, odbywamy taki rejs pięciominutowy, dopływamy do tego cypelku, na którym ja się teraz znajduję i przechodzimy sobie właśnie na plażę nad oceanem. I dzisiaj tutaj przypłynęłam sama właśnie po to, aby Wam troszeczkę poopowiadać, jak to u mnie wygląda. Nie mogę oprzeć się pokusie i zawsze zabieram ze sobą kilka <laughs> wielkich worków z gadżetami animacyjnymi, ale rzadko kiedy wszystko to wykorzystuję. Zazwyczaj jest tak, że docieramy, dzieci się przez chwilkę rozkoszują wodą i później już zaczynają wspólną zabawę ze mną. Zawsze zaczynam od budowania zamku z piasku. Zawsze budujemy wspólnie i to jest taki moment, kiedy ja obserwuję grupę. Jeżeli grupa po prostu ma cel nadrzędny zbudować najpiękniejszy zamek <laughs> świata, no to wiadomo, że budujemy zamek. Zdarza się, że i zbliża się czas powrotu, a dzieci dalej jeszcze mają jakieś pomysły na udekorowanie zamku. Zwłaszcza, że tutaj są przepiękne muszle. A jeżeli na przykład odbywa się budowa zamku w kilkanaście minut, no to już wiem, że musimy się troszeczkę poruszać. Wtedy bierzemy piłeczkę, no i w zależności od tego, jaka właśnie jest grupa, czy młodsza, czy starsza, wybieram różne zabawy. Zdarzyło mi się na plaży na przykład zabierać blisko pięćdziesiąt osób na przykład i wtedy stateczek opływał dwa razy. To były też takie bardzo fajne animacje, ponieważ taka grupa już miała też i starsze dzieci i wtedy mieliśmy sporo zabaw ruchowych, ponieważ jak widzicie tu za moimi plecami, plaża jest przepiękna, jest szeroka. Jeżeli akurat był odpływ, to można super boiska na niej narysować. I graliśmy właśnie w różne gry, tatusiowie się przyłączyli, więc dzieci były przeszczęśliwe. Uwaga!
Jeżeli wybieracie się i planujecie gry, gwizdek jest niezbędny, <laughs> ponieważ można stracić głos. Więc zawsze takie inną, inne zabawy też ruchowe, które robię z dziećmi, to są berki. Jak już wam, jak już wiecie dobrze, ja przygotowałam taki ebook pięćdziesiąt rodzajów berka i tutaj właśnie również z dziećmi bawimy się, wyznaczamy pole do zabawy i sobie troszeczkę pobiegamy. Akurat w tym miejscu, gdzie ja pracuję, jest przecudowny klimat, ponieważ tak jak my zaczynamy rano te animacje, nie jest jeszcze tak gorąco, dopiero popołudniem robi się bardzo gorąco. I wieje wiaterek, jak, jak słyszycie na pewno, jestem na słuchawkach, więc powinno być lepiej, no ale bardzo mocno tutaj wieje, więc upał nie jest dokuczliwy nawet w środku lata i rzeczywiście zawsze był, można było sobie pobiegać i dzieci nie były zmęczone tym, tym upałem. A na koniec jeszcze yy, zabieram również różnego rodzaju gry planszowe. Siadamy sobie wtedy na chuście animacyjnej i się tak już relaksujemy przed powrotem. Bardzo fajną zabawą, którą można również tutaj przeprowadzić, ponieważ są tutaj ogromne muszle. Spójrzcie, na przykład taka muszla. I można pod nią schować różne rzeczy i zrobić sobie takie memory na przykład. I zagrać również na, na plaży do dekoracji. No cudne są. Bardzo często bywa też tak, że z dziećmi odkrywamy różne rzeczy, jakąś meduzę na przykład wrzuconą na brzeg, albo ślimaki ogromne, albo dzieci znajdują różne skarby i pokazują. Także spędzamy ten czas razem, relaksujemy się. Yy, oczywiście mogą być też różne zabawy związane z wodą, z piaskiem, gry, konkurencje dla starszych dzieci. Ja akurat zazwyczaj mam młodsze dzieci, bo w zasadzie to już miałam, bo już, już odbył się ostatni rejs. Ja szykuję się do powrotu. Ups! <laughs> Jak mówiłam, szykuję się do powrotu i chyba ocean chciał mnie tutaj pożegnać. <laughs> Jeżeli, jeżeli grupa bardzo lubi, to, to wtedy też się troszkę ruszamy, biegamy, gramy w, w kolory, w piłkę, w podania. Do stu podań potrafimy nieraz dać bez, bez upadku piłki. Kolory oczywiście w wodzie, więc jest wesoło, jeżeli ktoś klęka. Ale właśnie to jest taki dzień, taki relaksujący i dzieciom zawsze się bardzo, bardzo podoba. Jeżeli popłyniemy razem, popłyną z animatorem, do którego oczywiście czują ogromną sympatię, no to wtedy już ten dzień nabiera innego wymiaru. Mają rówieśników, mają inne dzieci, mają panią, która jak gdyby wymyśla kolejne zabawy i to wtedy również się super, super się przy tym bawią. I bardzo fajnie to wspominają i kiedy już wracamy, mówią, że, że to był super dzień, najlepszy dzień. <laughs> Także ja bardzo się cieszę, że, że odważyłam się również taki dzień zorganizować, połączony z wycieczką statkiem, bo ponieważ właśnie zawsze tak fajnie wychodziło i Was również zachęcam, jeżeli będziecie pracować jako animatorzy hotelowi, to rozglądajcie się takimi możliwościami, gdzie by tu się brać taką małą wycieczkę z dziećmi, bo wtedy naprawdę wspomnienia dla nich są niesamowite.
Okej, to ja teraz już Was zapraszam na troszeczkę relacji z tych, z tych dni, to co udało mi się nakręcić. Obejrzyjcie, zobaczcie, jakie moje wspomnienia właśnie z tego rodzinnego dnia na plaży. A ja się tutaj żegnam z tym cypelkiem, z oceanem. Niedługo wracam do Polski. Hej! Mua!